Mamy rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Dziadek przyszedł do wnuczków na święta i chcę im opowiedzieć, bo tu jest tako koło nas miaścina, Czudec, Cud. Dlaczego ta nazwa tak jest powstała i skąd tego miasteczka? Opowiadają starzy ludzie, ja pamiętam takiego człowieka, który żył sto pięćdziesiąt, sto pięć lat. Nazywał się Sanecki. E, cienimy lipę na przedmieściu u siostry, ta siostra już pomarła. I on ścinał tę lipę. Ta lipa miała, jak my wyliczyli, sto trzydzieści lat. Po łogach tej lipy wyliczyli. A ten Sanecki opowiadał, że on pamiętał jeszcze, jak tutaj, ale chyba on nie pamiętał, może słyszał, najeżdżali na Polskę Tatarzy. No i niszczyli miasta, niszczyli wsie. Nareszcie przyjechali tutaj na ten Czudec. A to Czudec się nie nazywał w ten czas Czudcem, tylko jakoś wieś tu była w przedmieściu. Ale tu ten, ten Czudec stawił obronę. Obronę w zamkowym lesie. Taki był zamek, to był ten las za Wisłokiem. I przeszło, a ci Tatarzy jechali gościńcem. Jechał naprzód ten tatarski komendant, nazywał się Han. A tamta obrona z tego lasku to było jakieś przestrzeni więcej jak kilometr, do jakie półtora kilometra. I stamtąd dawniej nie było broni żadnej, a jeszcze dawniej nie było broni, tylko mieli łuki, dzidy, taką broń mieli kosy na sztorc nabijane. I ten miał taki łuk i z tego łuku, jak strzelił do tego komendanta tatarskiego i zabił go. I zabił go i w ten czas mówili, a to był cud. I od tego powstał ten, to miaścino nazywa się Cud. To tako ta legenda płynie z dawna z dawien. A teraz ten, o tym Saneckim, którym gadałem, on dalej mówi, że on pamięta, jak były u nas wilki. I on tam, tam były za tym Wisłokiem, tym zamkowym lasku, tam właściwie te wilki były. Tam drwale robili drzewo w lesie, Tam były takie bidne tylko ludzie, które się tylko tym trudnili, i, a ich kobiety, tam były parę domów za tym Wisłokiem, parę tylko domów było, bo tam była bida. Po kawałeczku, tak pomiędzy las miały domy, po parę zagonów, tam na cebulkę, tam na jakieś jarzyny. Ale te kobiety no, ładowały obiad i nosiły tym swoim mężom do lasu. No a tu jedna kobieta tak nosiła, a potem przynosiły drzewo, gałęzie i poliły i znowu zima, lato. Było to w tym to w lecie, ta kobieta zładowała obiad i dała dzieciom, miała Jagusię tako i Kasię. Ta Kasia była starsza, a ta Jagusia była młodsza, taką malutko jeszcze była. Ugotowała im kaszę i dała im na progu w drewnianych łyżkach, nie było łyżek żelaznych, tylko drewniane. I te dzieci se jadły na tym progu te kasze, a matka poszła z obiadem do tego drwala, do tego ojca, tam do lasu. No, nie wiedziała, co się stało, jak potem powracała, usłyszała z daleka krzyk, płacz przy starszej Kasie i przylatuje tak bliżej, rzuca te gałęzie, a ta Kasia mówi, że mamusiu, bo Agnicie taki wielki pies przyleciał i porwał. Tak ta czym prędzej już wiedziała, bo ona wiedziała, gdzie ta wilczyca ma te wilki. Tam dwoje wilcząt było pod takim krzywym drzewem. I wiele tchu wiedziała, że to chyba ta wilczyca porwała to dziecko. I leciała tam te, do tego gniazda, gdzie te wilczęta były. No i ta wilczyca już te dziecko zaniesła, a z tą drewnianą łyżką. To dziecko trzymało tę łyżkę w ręce i tak go zaniesła do tych wilcząt. I rzuciła, nie mówiła mu nic. Rzuciła tak, ani go nie skaliczyła, ani wcale. I zostawiła i znów poleciała ta wilczyca dalej. A ta matka widzi, leci i widzi już z daleka, że to dziecko tam siedzi, a te wilczęta się kręcą koło niego. A to dziecko odganiało tą łyżką te wilczęta. A pójdziesz, a pójdziesz go. I odganiało. I ta matka już no dopadła i chyciła z takim bólem, z takim, tą taką trwogą, no i przyniosła tę Agniesie do domu. To tak ta legenda płynie, no on to ten Samecki mówił, że tak było, ale on miał sto pięć lat. A jak szedł do kościoła, to z daleka, bo był na kościele namalowano Święto Trójca, to się modlił przez drogę. O Święto Trójco, o Duchu Święty. I odmawiał pacierze, tak na głos odmówił, jak szedł do kościoła.
I taka legenda słynie. <laughs>